Szesnastolatek potrącony na ulicy Katowickiej. Wpadł w ręce policji, bo rozbił szybę. Okazało się, że jest poszukiwany. Przedstawili koncepcję na Trójkąt Trzech Cesarzy i Przewiązkę. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w i T V M kropka p l, a takie są szczegóły informacji. Policja wyjaśnia okoliczności potrącenia szesnastolatka, do jakiego doszło w poniedziałek o godzinie siódmej piętnaście na ulicy Katowickiej na oznakowanym przejściu dla pieszych. sześćdziesięciosiedmioletni mieszkaniec Sosnowca, który potrącił nastolatka z Mysłowic, był trzeźwy. Poszkodowany trafił do szpitala celem dalszych badań. Na miejscu przez kilka godzin występowały utrudnienia w ruchu. Policjanci zatrzymali dwudziestosześcioletniego mieszkańca naszego miasta podejrzanego o wybicie szyby w drzwiach jednego ze sklepów przy ulicy Chopina. W trakcie zatrzymania okazało się, że mężczyzna ten jest poszukiwany.
Mysłowiccy policjanci otrzymali zgłoszenie, że około godziny siedemnastej trzydzieści młody mężczyzna miał wybić szybę w drzwiach wejściowych do jednego ze sklepów przy ulicy Chopina. Stróże prawa szybko ustalili tożsamość sprawcy i po krótkim czasie zatrzymali go w jego własnym mieszkaniu. To jednak nie koniec problemów dwudziestosześcioletniego mieszkańca naszego miasta. Mężczyzna ten okazał się poszukiwany przez Sąd Rejonowy w Mysłowicach dwoma nakazami doprowadzenia do aresztu. Po nocy w policyjnej celi mysłowiczanin został przesłuchany, przyznał się do wybicia szyby, a następnie zgodnie z decyzją sądu został doprowadzony do aresztu, gdzie odbywać będzie zaległą karę trzydziestu dni pozbawienia wolności za wcześniejsze wykroczenia. Sprawą zniszczenia mienia zajmie się teraz sąd. Mężczyźnie grozi do pięciu lat więzienia.
W poniedziałek w Urban Lab Mysłowice odbyło się spotkanie, którego tematem przewodnim był projekt zagospodarowania Trójkąta Trzech Cesarzy i Przewiązki. Przedstawiony materiał to kontynuacja prac po rewitalizacji terenów promenady.
Odtworzenie historycznej ścieżki od Przewiązki do Trójkąta Trzech Cesarzy, zagospodarowanie Przewiązki na Muzeum Miasta Mysłowice, ale także unikalna przystań do spływu galarami czy kajakami, strefa piknikowa, hub gier, naturalny plac zabaw, a przede wszystkim kładki umożliwiające przejście na drugą stronę Przemszy. To tylko część z wielu propozycji warszawskiej pracowni Jas Plus Architekci, która została przedstawiona mieszkańcom podczas spotkania w Urban Labie. Koncepcja funkcjonalno-przestrzenna zagospodarowania terenów od dworca P K P aż do Trójkąta Trzech Cesarzy wraz z rejonem Przewiązki i adaptacją budynku przy ulicy Powstańców dwadzieścia trzy była tworzona przy współpracy z przedstawicielami miast ościennych, stowarzyszeń oraz lokalnych entuzjastów. Projekt ma powstać przy okazji tworzenia trasy Velostrady numer osiem łączącej Katowice, Mysłowice oraz Sosnowiec, zaplanowanej przez Górnośląską Zagłębiowską Metropolię. Przedstawiona koncepcja jest kontynuacją prac po rewitalizacji terenów promenady, a uzupełnieniem jej historycznego znaczenia jest zagospodarowanie Przewiązki wraz z przyległym budynkiem na siedzibę Muzeum Miasta Mysłowice.
Właśnie po to, żebyśmy wszyscy poczuli klimat tego miejsca i wagę, że nie jest to jakiś projekt taki lokalny, nie jest też to projekt międzymiastowy, Ale że jest szansa, żeby ten projekt był nadal projektem, który łączy, tak jak kiedyś dzielił światy, tak że teraz będzie nas łączył również na styku województw.
Zajmujemy się dwoma miejscami, Trójkątem Trzech Cesarzy i Przewiązką. Jeżeli chodzi o Przewiązkę, to ten obiekt docelowo miał być adaptowany na obiekt muzealny poświęcony historii nie tylko emigracji, ale w ogóle historii miasta Mysłowice. Natomiast w rejonie Trójkąta proponujemy, aby stworzyć taki transmiejski hub rekreacyjny związany z różnymi typami aktywności, ale też uwzględniający potencjał tkwiący w tym miejscu pod kątem przyrodniczym. To znaczy, że to jest miejsce o wielkich walorach przyrodniczych, nie tylko o potencjale rekreacyjnym. I wydaje nam się, że to jest właściwy kierunek, żeby i odpowiadało na potrzeby mieszkańców Mysłowic, Sosnowca, ale w ogóle też całego G Z M-u.
Na spotkaniu zaprezentowano wyniki kilku miesięcy prac nad koncepcją funkcjonalno-przestrzenną. W celu zilustrowania tego, co może powstać i na jakie potrzeby mieszkańców może odpowiedzieć, by podkreślić potencjał turystyczny, przygotowano różne formy grafik, rysunków i schematów.
W mojej ocenie jest to bardzo realny projekt. Oczywiście wszystko zależy od budżetu i od sposobu finansowania, natomiast zarówno i adaptacja tego obiektu historycznego Przewiązki, jak i zagospodarowanie terenów nad Przemszą się wydaje stosunkowo niekłopotliwe i nie, jakoś nie ogromne w, w bezwzględnych liczbach. Natomiast no, wydaje mi się, że na pewno na poziomie metropolii są to inwestycje do udźwignięcia. Być może Mysłowice <laughs> będą musiały szukać wsparcia finansowego w różnych środkach, ale chyba tak w ogóle z takiego typu inwestycjami jest, że miasto w własnym budżecie inwestycyjnym tego nie mieści.
Już dzisiaj jest realne, ponieważ my korzystamy z funduszu Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii i między innymi Velostrada, która idzie po byłej trasie kolei piaskowej, jest finansowana przez G Z M, czyli przez naszą metropolię. Wprawdzie Jaworzno nie jest w metropolii, ale Jaworzno jest bardzo zainteresowane współpracą. Jesteśmy już po spotkaniach i po ustaleniach.
Stworzenie koncepcji jest pierwszym etapem do przygotowania pełnej dokumentacji potrzebnej do złożenia wniosków o zewnętrzne finansowanie.
Wznowienie remontu torowiska i dróg w centrum miasta wiąże się nie tylko z nową organizacją ruchu, ale także ze zmianami w komunikacji miejskiej. W związku z obecnymi pracami na ulicy Krakowskiej zostały przeniesione przystanki autobusowe.
Od poniedziałku dwudziestego szóstego lutego zmieniła się lokalizacja przystanków Mysłowice Kościół jeden i dwa w kierunku Katowic i Jaworzna. Przystanek Mysłowice Kościół jeden, znajdujący się przy pawilonach handlowych w stronę Sosnowca i Jaworzna, jest przeniesiony na ulicę Krakowską na wysokości aresztu, natomiast przystanek Mysłowice Kościół dwa w kierunku Katowic znajduje się obecnie na ulicy Krakowskiej obok byłej restauracji Centralna. Tymczasowa lokalizacja przystanków jest wprowadzona do odwołania. Przystanki obsługują linie autobusowe M trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, dziewięćset trzydzieści pięć, T czternaście, T dwadzieścia sześć oraz jaworznickie E i J.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Brygadier Rafał Pietrzyk nowym komendantem Miejskim Straży Pożarnej. Rywalizacja najmłodszych piłkarzy na jedenastym Święcie Futbolu. Zmarł Henryk Nowok, mysłowicki mistrz fryzjerstwa. Starszy brygadier Olgierd Koźmiński, komendant miejski P S P w Mysłowicach, odchodzi na emeryturę. dwudziestego szóstego lutego podczas uroczystej zbiórki komendant zdał obowiązki. Jego stanowisko przejął brygadier Rafał Pietrzyk. dwudziestego szóstego lutego w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Mysłowicach odbyła się uroczysta zbiórka, podczas której dotychczasowy komendant starszy brygadier Olgierd Koźmiński zdał swoje obowiązki. W związku z odejściem na emeryturę na jego stanowisko śląski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej starszy brygadier Wojciech Kruczek powołał brygadiera Rafała Pietrzyka.
W dniu dzisiejszym odbyła się uroczyste przekazanie obowiązków komendanta miejskiego w związku z odejściem na zaopatrzenie emerytalne starszego brygadiera Olgierda Koźmińskiego, który dotychczas kierował Komendą Miejską Państwowej Straży Pożarnej. W obecności śląskiego komendanta wojewódzkiego obowiązki zostały przekazane brygadierowi Rafałowi Pietrzykowi, który będzie pełnił obowiązki komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Mysłowicach.
Zdający obowiązki komendanta miejskiego P S P w Mysłowicach starszy brygadier Olgierd Koźmiński pożegnał się ze sztandarem komendy oraz podziękował wszystkim funkcjonariuszom i pracownikom cywilnym za wspólne cztery lata służby w tutejszej komendzie. Brygadier Pietrzyk związany jest z mysłowicką komendą od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, obejmując kolejne stanowiska dowódcy zastępu, sekcji, zmiany, zastępcy, a następnie dowódcy J R G, aż zastępcy komendanta. Jakie plany ma nowy komendant?
Utrzymać stały, wysoki poziom, jaki do tej pory mój poprzednik wyznaczył. Dotychczas byłem zastępcą komendanta miejskiego. Na tej uroczystości nastąpiła zmiana. Pan komendant wojewódzki powierzył mi obowiązki komendanta miejskiego, za co mu bardzo serdecznie dziękuję właśnie za to zaufanie, którym mnie obdarzył.
W uroczystości wzięli udział przedstawiciele służb współpracujących z Państwową Strażą Pożarną, przedstawiciele Parlamentu, Sejmiku Śląskiego oraz władze miasta. trzydzieści siedem zespołów i około trzystu pięćdziesięciu zawodników rywalizowało w tegorocznej edycji Święta Futbolu. Wydarzenie organizowane jest przez Unię Kosztowy od dwa tysiące trzynastego roku.
Ostatni weekend lutego w hali Mosir minął pod znakiem piłki nożnej. Za nami jedenasta edycja Święta Futbolu.
W tym roku na boisku zaprezentowały się roczniki dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące szesnaście oraz dwa tysiące siedemnaście. W tegorocznej edycji wzięło udział trzydzieści siedem zespołów i około trzystu pięćdziesięciu zawodników, w tym również zawodniczki. Do mysłowickiej hali Mosir zjechały drużyny z okolicy i nie tylko.
Zapraszaliśmy przede wszystkim drużyny z najbliższej okolicy, naszych sąsiadów z Mysłowic i okolic Katowic, ale tak jak na przykład dzisiaj mamy też z Chrzanowa, e, mamy również drużynę z Sosnowca. E, staraliśmy się skupić na tym, żeby to były drużyny e, najbliższej okolicy, chociaż przyjechała również drużyna Rowu Rybnik.
W czasie dwudniowego święta odbyły się cztery turnieje piłkarskie. W sobotę dla roczników dwa tysiące szesnaście i dwa tysiące siedemnaście, a w niedzielę dla rocznika dwa tysiące piętnastego grupy średnio zaawansowanej i zaawansowanej. Trzy spośród nich były prowadzone bez klasyfikacji, jedynie turniej prowadzony dla rocznika dwa tysiące piętnastego został zorganizowany z formułą o miejsca i puchary. Oprócz tego uczestnicy mogli sprawdzić swe zdolności w specjalnie przygotowanych strefach.
To jest rzecz, która wyróżnia nasze turnieje spośród innych turniejów. Organizujemy strefy umiejętności, w których zawodnicy mogą się wykazać elementami piłkarskimi, jak prowadzenie piłki, strzelanie, czy też takim typowo motorycznym, jak zwinność, orientacja przestrzenna. Oczywiście najlepszych staramy się nagradzać nagrodami rzeczowymi.
Lubię wygrywać mecze. Moim idolem jest Jude Bellingham.
Wydarzenie organizowane jest przez Unię Kosztowy od dwa tysiące trzynastego roku. Coroczna sportowa rywalizacja najmłodszych stała się już tradycją naszego miasta.
My bardzo cieszymy się, że do Mysłowic przyjeżdża bardzo dużo drużyn z innych miast. Jest to promocja dla naszego miasta, dla naszego środowiska, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Również pokazujemy, że warto współpracować z innymi ośrodkami sportowymi po to, aby wymieniać się doświadczeniami.
Wspaniała inicjatywa, wykonują dobrą robotę. Cóż więcej powiedzieć, należy pogratulować tym dzieciom, które tutaj uczestniczą, chłopcom i dziewczynkom, bo jest to bardzo mocno zróżnicowane, rodzicom, którzy za każdym razem angażują się po to, żeby przyjechać z tymi dziećmi na te turnieje, wspierać ich, co zresztą widzimy dzisiaj na trybunach.
W niedzielnym turnieju grupy zaawansowanej rocznika dwa tysiące piętnastego zwycięstwo odniósł klub M K S Fablok Chrzanów. Co stoi za sukcesem zespołu?
Złoty środek to jest trening, trening, trening i jeszcze raz granie, można powiedzieć. I systematyczny, bo ja, chłopak, ja z chłopakami, co ja trenuję, to jest trzy lata i trzy lata trenujemy trzy razy w tygodniu. Ja nie mam problemu z frekwencją na treningu. Chodzą uśmiechnięci i to jest najważniejsze. Czyli to wszystko się bierze z tego, że chodzą, uśmiechają się i to, to, to przynosi sukces, tak? Ich uśmiech jest najważniejszy, a że za tym idą wyniki, no to super, cieszymy się z tego. I ja, rodzice, jak i, jak i dzieciaki.
Najbardziej to mi się podobało, jak trener nagle wsta- kucał, a nagle wstanął, jak wygraliśmy. I tak się wzruszył i wtedy było.
Co chcą osiągnąć młodzi zawodnicy?
Być jak najlepszym i żeby trener był z nas dumny. No ja tak samo. I rodzice.
W wieku siedemdziesięciu siedmiu lat zmarł Henryk Nowok, słynny mysłowicki fryzjer, a także zasłużony dla miasta Mysłowice. Jego salon u Henryka był jednym z najstarszych zakładów fryzjerskich w Mysłowicach.
Henryk Nowok zadebiutował we fryzjerskim fachu w zakładzie fryzjerskim Henryka Totzera w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, gdzie pracował dziesięć lat. Przez następnych dwanaście lat doskonalił swoje umiejętności w salonie mistrza Loski, a tytuł mistrzowski zdobył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku pan Henryk otworzył własny salon fryzjerski u Henryka. Pan Henryk Nowok brał udział w Mistrzostwach Świata Fryzjerstwa w Paryżu, w Mistrzostwach Europy w Antwerpii oraz Międzynarodowym Festiwalu Fryzur w Pradze. Był sędzią Mistrzostw Polski. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku został rzemieślnikiem roku miasta Mysłowice. Firma pana Henryka została w dwutysięcznym roku wyróżniona jako firma z jakością. Za całokształt pracy zawodowej i społecznej został odznaczony honorową odznaką rzemiosła, srebrnym i złotym medalem imienia Jana Kilińskiego, złotą odznaką za szkolenie uczniów, złotym laurem oraz Złotym Krzyżem Zasługi. W dwa tysiące dziesiątym roku Rada Miasta Mysłowice uhonorowała mistrza tytułem Zasłużony dla miasta Mysłowice.
I tą smutną informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam już za siedem dni. Do zobaczenia.